Dzień dobry, witam na kanale Kreatywna Intuicja Tarot i Coaching. Mam na imię Michalina i zapraszam na codzienne czytanie Tarota. Nie przepowiadam tutaj przyszłości, nie przepowiadam wydarzeń dnia, więc możesz wysłuchać tego czytania o dowolnej porze. Ono będzie równie aktualne rano, jak i wieczorem, czy w ciągu dnia. Przez karty patrzę na obszary, na aspekty naszego życia, którym warto dać uwagę, które warto przemyśleć właśnie dziś. Jeżeli uznasz to spotkanie za wartościowe, zdecydujesz zostawić łapkę w górę, komentarz, zasubskrybujesz, to serdecznie Ci dziękuję, bo to pomaga mi rozwijać kanał i poszerzać też grono moich słuchaczy. Dzisiaj czytam karty w rozkładzie Umysł, Ciało, Duch i łącznie mamy pięć kart, w których dominują, co ważne, wielkie arkana. Na pięć kart w rozkładzie aż cztery to karty wielkich arkanów. I te karta w tarocie, zaczynając od głupca, a kończąc na karcie świata, przedstawiają najważniejsze archetypy, doświadczenia w ludzkim życiu. Reprezentują kluczowe fazy naszego życia, lekcje wynikające z tych faz. Reprezentują też nasz rozwój duchowy, podróż naszej duszy. I mówię to, żeby podkreślić, że wielkie arkana nie pokazują się w czytaniu, żeby mówić o sprawach przyziemnych, o takich naszych codziennych życiowych wydarzeniach. Od tego raczej są karty małych arkanów. Kiedy pojawiają się karty wielkich arkanów i to jeszcze w takim natężeniu w rozkładzie, to one wskazują nam właśnie jakieś kluczowe lekcje, zwracają uwagę, że odbywa się ważna zmiana, jakieś przejście w naszym życiu, w nas samych. Z kartami, które pokazały się w dzisiejszym czytaniu, jest dla mnie jasne, że poważna zmiana zachodzi w nas, może kolektywnie też, i w tobie, w każdym z nas z osobna, w tobie, jeżeli to z tobą rezonuje. I ta zmiana zachodzi na wszystkich poziomach. W ciele, w umyśle, w duszy. Czyli transformuje całokształt i jest to naprawdę przepiękna, chce mi się powiedzieć, rewolucja. Mimo że nie sądzę, aby dokonywało się to w formie jakiegoś takiego przewrotu, zwłaszcza nie takiego, który cokolwiek niszczy czy dewastuje, tak? Jest to proces rozłożony w czasie, ale myślę, że w swoim efekcie jest czy będzie bardzo pozytywnie rewolucyjny. W pozycji umysłu karta śmierci. I tutaj takie pytanie, czy może pokazać się karta dosadniej podkreślająca totalną przemianę? Chyba nie. Twój sposób myślenia, jakieś stare, skostniałe wzorce, przekonania, to transformuje. Duża część tego, jak funkcjonuje twoje myślenie o sobie samym, o życiu, o świecie, umiera w takim pozytywnym znaczeniu, a w miejsce starego rodzą się nowe wnioski, spostrzeżenia. Prawie tak jak skoro patrzymy na umysł, jak te nowe połączenia w mózgu, tak? Coś się rozjaśnia, uwalnia, umysł staje się bardziej otwarty, wraca tu kreatywność, odblokowuje się wyobraźnia. Tak jak mówiłam na początku, to wszystko jest rozłożone w czasie.
Zmiana, którą przynosi śmierć, może być trudna, zdecydowanie może być niewygodna, bo to jest wychodzenie ze swojej własnej starej skóry i to jak najbardziej może być niewygodne, zwłaszcza kiedy trochę się z tej starej skóry tak musimy wycisnąć albo ją z siebie wręcz zerwać, ale to przyniesie same korzyści. Wraz ze zmianą myślenia, zmianą w sferze mentalnej, masz szansę porzucić stare problemy, te właśnie niekorzystne przekonania i tak dalej. Czyli trzeba położyć kres pewnej przeszłości w głowie, żeby iść naprzód w pozytywnym kierunku, żeby zrobić postęp. Myślę, że zaczynasz silniej, silniej, przepraszam, łączyć się ze swoją intuicją, ze swoim wyższym ja, z jakąś wrodzoną wiedzą czy mądrością, czyli w tym swoim procesie myślowym częściej sięgasz do wiedzy wykraczającej poza stricte taki ludzki umysł, poza to, czego się w życiu nauczyłeś czy nauczyłaś, poza pewne suche fakty, poza wiedzę stricte wyniesioną z życia od innych ze szkoły. Odkrywasz też głębię duchowości w tym swoim aspekcie intelektualnym. Może nawet nie zdawałeś, nie zdawałaś sobie sprawy, że ta duchowość w intelekcie też ma swoje miejsce. Nawet jeśli ta zmiana jest trudna, to ona prowadzi cię na jakiś wyższy poziom twojego życia, myślenia, postrzegania. I myślę, że jest duże prawdopodobieństwo, że w wyniku tej zmiany zmieni się także twój najbliższy krąg osób. Myślę, że nie każdemu może się spodobać twoje inne myślenie. I to w rzeczywistości pomoże ci przesiać twoje otoczenie. Tak? Chcesz lub będziesz chcieć otaczać się ludźmi, którzy myślą i postrzegają podobnie. W pozycji ciała dwie karty, wisielec i dziesiątka monet. I tutaj wisielec sugeruje, że okres jakiejś bezczynności, bezruchu doprowadzi cię do pozytywnej zmiany, czy wesprze pozytywną zmianę w sferze twojego ciała, zdrowia, twojej fizyczności. Potrzebny jest odpoczynek, a podczas odpoczynku należy zastanowić się, czego chcę dla mojego ciała. Co jest mi teraz potrzebne dla mojego zdrowia, jak mam sobie to dać, jak o siebie zadbać teraz i w takim regularnym trybie. Nie chodzi o jakieś jednorazowe działania, tylko jak stworzyć taki zdrowy system, że tak powiem, dbania o siebie, co mi służy. Myślę, że sfera ciała jest dla ciebie ważna. Może zaczynasz dawać jej coraz więcej uwagi, może zaczynasz dawać jej uwagę po jakimś okresie zaniedbania, okresie jakiejś wytężonej pracy, stresu, napięcia, może niedoboru snu, może niezbyt zdrowego odżywiania, po jakimś okresie braku ruchu, a może po jakiejś chorobie, może chodzi o regenerację po jakimś fizycznym przejściu czy doświadczeniu. Zanim zaczniesz w tej sferze działać aktywnie, to potrzeba odpoczynku i bezruchu. I może wisielec zachęca cię też trochę do medytacji, może do ćwiczeń takich jak joga czy pilates, gdzie nie oddajemy się takim mega forsownym ćwiczeniom, a jednak angażujemy całe ciało.
Bardzo mocno tak od wewnątrz, chciałoby się powiedzieć, to ciało angażujemy. Myślę też, że oddech jest istotny i może warto trochę doedukować się w kwestii świadomie, świadomego oddechu, bo oddech to jest taka podstawowa czynność życiowa, nasz podstawowy pokarm też pobieramy przez oddech, a wielu z nas nie ma pojęcia, jak powinno się oddychać, żeby najlepiej dotleniać organizm, żeby w pełni korzystać z mocy oddechu. Więc może warto tutaj też e, troszeczkę właśnie e, poczytać i troszkę popracować nad tym świadomym oddechem. Sen zdecydowanie jest istotny. Dziesiątka monet wskazuje na długoterminowy rezultat, czyli mówi ci, że prowadzenie zdrowego trybu życia jest możliwe w dłuższej perspektywie, jest, jest możliwym uczynienie tego swojego odpowiedniego dla siebie trybu życia taką naturalną jego częścią, a nie czymś wymuszonym. Ponadto dziesiątka monet wskazuje, że twój fizyczny dobrostan wesprze cię, będzie cię wspierał długofalowo też w budowaniu dobrostanu materialnego w twoim życiu. Czyli innymi słowy, potrzebujesz swojego ciała zdrowego, sprawnego, zadbanego, żeby spełniać swoje cele finansowe, cele związane ze sferą domu, relacji, ze sferą twojej kreatywności i tak dalej. Jeżeli chcesz spełnić jakieś swoje zamierzenie w tych obszarach, to musisz zadbać o swoje ciało i dać temu ciału potrzebny mu teraz bezruch. Głęboki odpoczynek pozwoli ci spojrzeć na twoją sferę fizyczną z jakiejś nowej, świeżej perspektywy. W pozycji ducha kapłanka i mag. Co za piękne połączenie. Te karty w tarocie następują po sobie. Mag to numer jeden, kapłanka numer dwa, więc w twoim duchu nie tylko zachodzi zmiana, ale zachodzi tu też przejście do kolejnego etapu, takie logiczne przejście do następnego etapu, wejście na kolejny poziom. Mag to jest mistrz manifestacji, mistrz kreacji. Natomiast kapłanka jest strażniczką tajemnic, można powiedzieć, takiej wiedzy tajemnej. Na poziomie duchowym myślę, że zaczynasz rozumieć, że naprawdę masz wszystko, czego potrzebujesz, żeby zamanifestować zmiany w swoim życiu, żeby stworzyć życie, którego pragniesz, że masz całą kreatywność potrzebną do manipulowania twoimi okolicznościami na swoją korzyść. Manipulowania, czyli do tego, żeby tak zmieniać swoje okoliczności, tak z nimi pracować, żeby przemieniać je na swoją korzyść. Myślę, że zaczynasz rozpoznawać taką swoją duchową zasobność i zaczynasz czerpać z niej. Pracujesz, e, czy uczysz się łączyć się głębiej ze swoją intuicją, ze swoją wrodzoną mądrością, taką też zakodowaną w twoim duchowym D N A. Coś podobnego mówiłam też przy pozycji umysłu. Jakieś twoje duchowe prawdy, twoje duchowe zrozumienie stają się twoimi siłami przewodnimi, bo zaczynasz im ufać.
Samopoznanie, eksploracja siebie stają się ważne. Myślę, że taki ścis-, ściśle, jakiś problem z mówieniem dzisiaj mam, taki ściśle ludzki, materialny świat staje się drugorzędny, gdy zaczynasz przemierzać swoje życie zewnętrzne od wewnątrz, nawigując z duszy. I tutaj w tych kartach są dwie pary oczu patrzące prosto na nas, prosto na ciebie. To tak jakby dodatkowe oczy stawały się dla ciebie dostępne, kiedy zaczynasz patrzeć od wewnątrz na świat zewnętrzny. Jest tu wiele takiej uważnej obserwacji, prawie tak jakby twoja dusza bardzo spokojnie obserwowała życie. Zarówno kapłanka, jak i mag mają też na tych kartach zamknięte usta, ale tak naprawdę oni mówią do ciebie z wnętrza, a ty, myślę, zaczynasz coraz mocniej, coraz głośniej słyszeć ten głos i zaczynasz też rozumieć, co mówią. Nie tylko to słyszeć, ale rozumieć. Zaczynasz umieć to coraz lepiej interpretować i wprowadzać w życie, ale dzieje się to też wtedy, kiedy wyciszasz zbędne zewnętrzne hałasy w swoim życiu. I tutaj to zostawię. Mam nadzieję, że ta sesja była inspirująca. Dla mnie na pewno taka była. Bardzo rezonowały ze mną te dzisiejsze karty. Dobrego dnia i do zobaczenia.